Kakaowa herbata z olejem kokosowym i miodem. Sekundę temu skończyłem materiał, gdzie mówiłem o tym, jak stosować olej kokosowy, tak dosyć pobieżnie, ponieważ tutaj gdybyśmy się zagłębili w przepisy, to zajęłoby to godzinę, ale przypomniałem sobie o czymś, co jest smaczne, no i co potrafi mieć bardzo pozytywny wpływ na nas. Od początku będę Wam wyświetlał, żebyście mogli sobie to spisać. I tak, gotujemy wodę, dodajemy łyżeczkę czarnej herbaty i na małym ogniu gotujemy to przez jeszcze pięć minut. Dodajemy mleka i gotujemy znowu na małym ogniu prawie do wrzenia. To może nie gotujemy, tylko doprowadzamy prawie do wrzenia. Mleko oczywiście może być roślinne. Odcedzamy to później. Dodajemy łyżeczkę kakao, kakao w proszku oczywiście, łyżeczkę oleju kokosowego i na przykład miód. Choć myślę, że z tym miodem warto poczekać, przynajmniej ja tak robię, aż to troszkę przestygnie. I wtedy dopiero warto ten miód dodawać. I to jest wszystko. Świetna sprawa. Czyli potrzebujemy wodę, w której dajemy łyżeczkę czarnej herbaty, później dodajemy mleka, może być roślinne, nie ma sprawy. Później po odcedzeniu łyżeczka kakao, łyżeczka oleju kokosowego i kiedy już przestygnie, pamiętajmy, żeby to kakao i ten olej kokosowy dodawać, kiedy to jest gorące, i od razu po odcedzeniu dopiero możemy posłodzić. Niekoniecznie miodem, tak żebyśmy tutaj wiedzieli o tym, tylko że już gdy stosujemy miód, to żeby ta temperatura jednak była niższa. No, wysokie temperatury w niezbyt pozytywny sposób wpływają na wiele substancji, które chcemy, żeby w pozytywny sposób wpłynęły na nas. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.